Ludzie nic tylko pierniczą o akceptacji, a wszystkim totalnie wisi, że miliony imigrantów przekraczają granice.
Haha, Stefan! Udało się! Dostaliśmy życie w promocji!
A co mamy zrobić? Teraz nie wolno powiedzieć nic negatywnego o nielegalnych imigrantach.
Czy ktoś tu powiedział nielegalni imigranci? Bo powinno się mówić nieudokumentowani imigranci, jasne, ziomusie?
Nikogo to nie obchodzi, a oni wciąż przybywają.
Nie mam tu żadnej inwazji raczej. To jest imprezowe królestwo, kojarzycie? Wszyscy są u nas mile widziani.
Co? Dosyć tego! Sorry, że nie przepraszam. Czas, żeby ktoś powiedział, jak jest i przywrócił wielkość Ameryce!
Ehm, zmykaj, ptaszyno.
Jest tylko jedno prawo imigracyjne, w które wierzę. Zaruchać ich na śmierć!
Wypędzimy wszystkich obcych i niech nie wracają!
Zbudujemy wielki mur, a jeśli ktoś przelezie przez ten mur, jego też zaruchamy.
Mur! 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 Chcemy dom dla siebie mieć, więc ruszaj stąd i znikaj precz. Mur, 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 budujmy mur, mur, mur. Przez mur nie przejdzie podstępny szczur.
Dla obcych granice są zamknięte. Pokażcie dokumenciki, albo żegnam.